Szanowni Państwo, za niewiele ponad miesiąc, 18 września, zapraszamy do Korczyny i do Czarnorzek na 17. Wyścig Górski Prządki 2020. Już po raz 17 zaprosimy tutaj wszystkich zawodników, kibiców, a dzisiaj symbolicznie umowę o współpracy przy organizacji tychże zawodów podpiszą wójt gminy Korczyna, pan Jan Zych, oraz prezes Automobilklubu Małopolskiego Krosno, pan Robert Szelc. Zapraszamy.
My życzmy sobie, aby kolejna edycja odbyła się w pięknym panoramie tutaj i Prządek, i Korczyńskiego rynku, abyśmy mogli podziwiać piękne samochody, dobrych zawodników. No i przede wszystkim zapraszajmy już dzisiaj kibiców, sympatyków tego sportu do Korczyny, do Czarnorzek.
Ja natomiast ze swojej strony chciałbym serdecznie podziękować władzom gminy i wszystkim mieszkańcom, którzy nas tu goszczą, tak jak pan wójt mówił, od 17 już lat. Ta współpraca nam się zacieśnia, naprawdę staramy się robić coraz więcej wspólnie, walczyć o to, aby poprawić drogę, aby była możliwość zorganizowania tutaj wyścigu samochody typu Formuła, jeżeli nam się uda przeprowadzić dobudowę barier. Serdecznie dziękuję też i trzymam kciuki za zawodników, którzy w tym trudnym sezonie, okresie i problemów z COVID-em naprawdę mieli trudny sezon, nie wiedzieli, czy odbędą się te zawody. My, tak jak tutaj Państwo widzieliście, zrobimy wszystko, aby te zawody przeprowadzić, aby po prostu Mistrzostwa Polski i Mistrzostwa Słowacji udało się w tym sezonie, chociaż krótki, ale żeby satysfakcja z tego ścigania tutaj na tym terenie była. Także jeszcze raz serdecznie Panu wójtowi dziękuję. No i cóż, zapraszamy do Korczyny.
Tak jest.